My teraz będziemy rozmawiać o sytuacji, która się może zdarzyć każdemu z nas i jeśli ktoś posiada na przykład psa w domu.
Mi się zdarzyła taka sytuacja na przykład, kiedy mój Rufus był mały, to po powrocie do domu zastałem tylko trzy czwarte drzwi, gdyż jedna czwarta została zjedzona i wydrapana.
Człowiek wychodzi z domu i...
A może też być sytuacja, kiedy podczas naszej krótkiej nieobecności wrócimy do domu i nie, nie zastaniemy już swoich ulubionych kapci. Zobacz, tam jest kamerka, tam są widzowie.
A ja chciałam takim.
Co ty taka zagubiona jesteś?
Ja dzisiaj zagubiona. Mój pies na przykład czytał...
Chodź, daj tu rękę, chodź, chodź.
Tu do kawy, człowieku. Mój pies na przykład czytał pana Tadeusza i zjadł go w całości.
Jezus Maria.
Lubił też encyklopedię P W N-u.
E,
Więc może to się zdarzyć, ale czy karanie zwierzęcia, na przykład biciem, to jest rozwiązanie? Naszym zdaniem nie, ale sprawdzimy to oczywiście u eksperta.
tak, Sonia Maciuszek, czyli behawiorystka zwierzęca, która zna się dobrze na psychice różnych czworonogów i nie tylko, będzie przez to, prze, przez nas o to zapytana. Dzień dobry, Soniu.
Dzień dobry.
Co ty taka czarno-biała dzisiaj?
Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się stało. Chciałam, żeby było wiosennie, kolorowo, a wyszło wręcz przeciwnie.
O,
A jeszcze powiedz, co to za zwierzątko obok?
nutria chyba w czerni i bieli.
To jest moja przyjaciółka Malinka, członek mojej rodziny, jeden z, z trzech piesków.
O właśnie. Członków rodziny się nie bije. Taka powinna być zasada. Tylko inaczej im się tłumaczy złe zachowanie.
Nie bije się członków rodziny.
To co zrobić, kiedy pies narozrabia?
Tak, tak, nie bije się członków rodziny, ale też y, pamiętajcie o tym, że nie trzeba bić, żeby doświadczać y, przemocy rodzinnej, także nie chodzi tylko tutaj o bicie.
No dobra, to teraz pogadajmy, co należy zrobić, bo wiemy już, czego nie należy, że pies skarcony e, smyczą albo dłonią pana jeszcze gorzej będzie miał traumę, a może nie zrozumieć tego, dlaczego dostał albo dlaczego został skrzyczany.
Mhm.
Ty jesteś, rozumiem, zwolenniczką pozytywnego afirmowania dobrych zachowań, więc w rezultacie wykluczysz u zwierzęcia te złe. Dobrze rozumiem twoją taktykę?
E, czyli jeśli będziemy karali psa, to nieświadomie bardzo często będziemy doprowadzali do tego, że on będzie jeszcze bardziej zestresowany i będzie przejawiał zachowania problemowe w naszym postrzeganiu, tak żeby się rozluźnić, żeby się odstresować. Czyli jeśli karcimy psa za to, że niszczy na przykład, tak jak daliście taki bardzo popularny teraz przykład, on niszczy dlatego, że się zestresował, jest sfrustrowany, cierpi z tego powodu, że jest osamotniony w domu albo jest znudzony, bo jest osiem godzin w mieszkaniu. Wyobraźcie sobie być osiem godzin w mieszkaniu bez telewizji, komórki, bez gazety i tak dalej, więc się po prostu chciał czymś zająć. Jeśli my przychodzimy i zaczynamy go strofować, bić, krzyczeć i tak dalej, no to będziemy potęgowali jeszcze stres związany z naszymi powrotami, więc on jeszcze bardziej będzie niszczył.
W dodatku
Albo wyobraźmy sobie też taką sytuację, Wyobraźmy sobie taką sytuację, że chcemy się nauczyć jeździć samochodem i nasz instruktor nas ciągle e, ochrzania, mówi nie, e, e, nie wolno, źle robisz, jesteś głupi. Nie daje nam instrukcji takich realnych i pomocnych, jak nauczyć się jeździć tym samochodem. Więc my jako przewodnicy, rodzina, przyjaciele psów powinniśmy uczyć, jak się zachowywać poprawnie, jak poprawnie w taki humanitarny sposób rozładowywać stres, a nie ciągle karcić i mówić, że źle zrobiłeś. I nawet z naukowego punktu widzenia to nie jest dobry pomysł, bo my nie jesteśmy w stanie wygasić jakiegoś zachowania poprzez korygowanie tego zachowania. My musimy ukształtować nowe zachowanie, wzmocnić je, wytłumaczyć psu, powtarzać cierpliwie, żeby przestało się pojawiać tamto poprzednie problemowe zachowanie. Więc musimy je po prostu uczyć nowych zachowań.
Soniu, często, często to pies nie pamięta, że narozrabiał i po wielu godzinach nagle dostaje burę. Nie będzie wiedział, co zrobił źle.
Nie będzie wiedział, ale ja bym chciała was zaprosić do nowego myślenia, żeby nie myśleć o tych zachowaniach zwierząt jako złe zachowanie, bo nam się wydaje, że on coś zrobił źle, a on zrobił coś typowo dla psa, czyli my tak naprawdę oceniamy zachowania, że są złe, te, które wynikają z, ga- z gatunku, to są typowo gatunkowe zachowania, szczekanie, gryzienie, atakowanie, kopanie w ogródku, to nie są złe zachowania. My po prostu musimy tak zaaranżować środowisko, żeby pies mógł przejawiać sobie te psie typowe zachowania. Ja nie mówię, żeby on polował na zające, ale żeby się bawił w szarpanie w jakąś tam zabawkę z nami, czyli realizuje to potrzebne dla siebie zachowanie, nie jest sfrustrowany, jego energia nie jest skumulowana, a przy okazji mamy fajnego przyjaciela, no bo zapominamy o tym, zapominamy o etyce tak naprawdę, o tym, że pies nie jest naszą własnością, on się nam do domu sam nie wpakował, my go wybraliśmy, odebraliśmy mamie i my potrzebujemy, ja uważam, że my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby on miał z nami szczęśliwe życie.
E, słyszeliśmy kiedyś o takiej szkole e, dla ludzi, nie dla zwierząt, w której dzieci po napisaniu klasówki są informowane nie gdzie zrobiły błędy w pracy, tylko gdzie napisały dobrze. Są, jak to się mówi ładnie, pozytywnie wzmacniane.
Na zielono, nie na czerwono.
Czy tę metodę możemy zastosować wobec zwierząt?
Tak,
Czyli jak pies przejawia zachowania, które dla nas są, nie wiem, korzystne, które nam ułatwiają życie, a nie utrudniają, to takie zachowania należy wzmacniać, żeby wyeliminować te, te, te złe, nazwijmy to.
tak, tak, dokładnie. Czyli wyłapujemy fajne zachowanie, mamy na przykład psa, który ciągle szczeka, wyłapujemy ciszę i zaczynamy mówić, o jaki jesteś piękny i przystojny, jak jesteś cichutko, jaka jesteś śliczna i mądra. Ta e, nagroda socjalna w postaci takiego śmiesznego głosu wibrującego ku górze, ona jest niezwykle nagradzająca. W ośrodku nagrody w mózgu okazuje się, że taka się pojawia wielka przyjemność, czasami znacznie większa niż od smaczka, który czasami na siłę staramy się wpakować psu w pyszczek, że pies się buduje i on zaczyna częściej przejawiać to zachowanie. Czyli my inwestujemy naszą uwagę w zachowanie, które nam się podoba i jego jest po prostu więcej.
E, Jeśli już <clears throat> zdarzy się sytuacja, w której e, no, chcemy psu mm, dać do zrozumienia, że to, co przed chwilą zrobił, nam się nie podoba, e, wysłać mu jakiś komunikat, to jest jakiś sposób, żeby e, skutecznie to do niego dotarło?
Żeby dotarło tak, tylko pamiętajmy, że cel nie uświęca środków, jeśli chodzi o wychowanie psa. Czyli ja nie mówię, że nie działa e, jakieś strofowanie i bicie psa. Pies rzeczywiście może czegoś nie robić, może zrozumieć, jeśli odpowiednio szybko go skarcimy, może zrozumieć, za co on jest skarcony. Ale pamiętajmy, że jest mnóstwo efektów ubocznych z, z depresją, smutkiem, chorobami psychicznymi, fizycznymi, które właśnie są konsekwencją tego naszego karania. Czyli nie chodzi o to, jak karać skutecznie, tylko chodzi o to, żeby się zastanawiać tak długofalowo nad tym. I jeśli rzeczywiście e, mówimy o takich karach humanitarnych, to najczęściej w treningu jest to e, kara w postaci braku nagrody. Czyli pies jest straty.
Mhm.
Na przykład uczę psa przywołania i mówię dawaj, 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 chodź do mnie. I mam mnóstwo nagród, a pies ostatecznie do mnie nie przychodzi i on po prostu nie otrzymuje tej nagrody. Po jakimś czasie zaczyna kalkulować, kurde, ona miała tą kiełbaskę apetyczną w kieszeni i ona miała tę moją ulubioną zabawkę, to może następnym razem jednak do niej przyjdę na to przywołanie.
Mhm.
Oczywiście ja tak mówię bardzo uproszczeniu w zachowaniach, ale strata nagrody może być taką akceptowalną, e, akceptowalną karą.
Co zrobić, kiedy pies jest niereformowalny? Czyli nie bardzo docierają do niego te dobre oznaki, pochwały i sposób treningu. Czy wtedy tylko zostaje nam behawiorysta? Czy to może być jakiś po prostu psychiczny problem zwierzęcia?
Jak najbardziej mamy dużo fobii, zaburzeń psychicznych, e, takich, w których potrzebujemy zespołu weterynarz i behawiorysta, ale my potrzebujemy człowieka, który będzie szukał motywacji naszego psa do pracy, będzie szukał tego, co on lubi robić, czego się boi i przede wszystkim potrzebujemy opiekunów wyposażyć w taką wiedzę, jak wspierać psy, co mówi do mnie pies. Pies nieustannie prosi mnie o wsparcie i w momencie, kiedy ja go na przykład nie udzielam, zaczyna być agresywny z lęku, więc jeśli ja, człowiek, odpowiednio bym udzieliła wsparcia psu, to uniknęłabym bardzo wielu różnych problemowych sytuacji, czyli my, opiekunowie, musimy się trochę więcej dowiedzieć na temat naszych psów, czytać je, co one lubią, czego się boją.
A właśnie. No właśnie.
Mhm.
Czy dobór rasy jest istotny? Bo każda rasa ma swoje cechy i my po prostu nie wiemy, jaki pies ma swoje potrzeby i ich nie zaspokajamy.
Tak, bo często dobieramy rasy, wybieramy sobie bigla, bo jest słodki i waży jakąś <laughs> określoną ilość kilogramów, albo wybieramy sobie pudla, bo jest modny, a okazuje się, że w ogóle nie wiemy, do czego jest przeznaczona ta rasa. Nie wiemy o tym, że będziemy mieli Jack Russell Terriera, który kompulsywnie będzie nam rozkopywał ogródek i starał się zabić wszystkie myszy, które znajdzie.
Mhm.
Nie wiemy o tym, że będziemy mieli spaniela, który będzie starał się wypłoszyć jakieś ptactwo z lasu. Musimy prze-, przeczytać sobie, jaki to jest typ psa, do czego on jest predysponowany, bo hodowcy starają się wzmocnić pewne typowe dla rasy cechy, zachowania i pies będzie nam robił te rzeczy, do których został stworzony, czyli retriever będzie cały czas chciał aportować i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Nie patrzmy na wygląd psów, Poczytajmy o ich, o zachowaniu psa, ale przede wszystkim pies to pies. On ma swoje potrzeby, każdy pies jest inny, każdy pies jest indywidualistą, więc możemy zaadoptować jakiegoś burka i po prostu wyedukować się na temat psychiki, komunikacji, potrzeb i być fantastycznymi opiekunami.
Mhm. Jeśli Państwo teraz dopiero włączyli się do naszego programu, to proszę nie regulować odbiorników. Po pierwsze, z Sonią wszystko ok, to nie jest transmisja z zaświatów. Po drugie, jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to nie jest łączenie z dziennikiem telewizyjnym w siedemdziesiątym dziewiątym. Coś tam się nie, coś tam nie pykło na łączach, więc kolorów nie było, ale kolorowo opowiadałaś o tym, jak wychowywać psa.
Kolor nie styka.
Bardzo Ci dziękujemy.
Pozdrawiamy cię serdecznie.
I więcej informacji na temat wychowania szczeniaka na naszej stronie internetowej.
Dziękuję.
Tam Państwo znajdą szersze odpowiedzi na zadawane sobie pytania.